Witajcie panowie, nie wiem, czy mnie widać, już kurczę 2 minuty ustawiam kamerę na prowizorycznym stojaku, nie chce mi się dłużej, kurczę, a nie mam czasu, jest godzina 18:40, ja wróciłem z tripa, więc no jest bałagan, jest kurczę, jest głód w żołądku, no ale postanowiłem, że wam szybko nagram odcinek, bo sporą część tych gier już niestety, niestety sprzedałem. No chciałem wam pokazać, pochwalić się, co udało mi się znaleźć, więc tym razem zrobimy sobie, jak tydzień temu, podsumowanie Lombardu. Z tym, że zaczniemy od przesyłek może internetowych, więc pomyślałem, że zrobię wam też unboxing. Wiem, że niektórzy lubią tego typu materiały, ja jakoś nie jestem zbytnio fanem. Raczej wolę relacje, coś w stylu retrosektora niż retrogieru Twina, no ale wiem, że część z was lubi, więc specjalnie dla was odcinek. Tutaj za 4 zł na Vintedzie udało mi się dorwać dwa pudełka. O, tutaj delikatne pęknięcie, ale to nic nie przeszkadza. Super, w środku wygląda ok. Pudełko od Spyro bez manuala, zależało mi tylko i wyłącznie na pudełku. Tutaj znowu pudełko, zobaczmy, w jakim to jest stanie. Te pudełka strasznie pękały. Ten plastik po latach już się robił coraz bardziej dziadowy, więc jest to niestety nieuniknione. No za pudełka zapłaciłem 4 zł, u nas widziałem, biznesmeni sprzedają albo same wkładki, albo same górne części. Widziałem, że po 10 czy po 15 zł nawet pęknięte, więc wydaje mi się, że jak 4 zł za dwa pudełka, które będę miał jako tam na zamianę, podmiankę, czy powiedzmy dołożenie. Brakuje mi pudełek. Do PS4 mam, do PS1 mam okładki, mam płyty, no a nie miałem pudełek. Teraz już częściowo rozwiązałem ten problem. Zobaczę, czy kamera dobrze nagrywa bez aż za nisko. Dobra, wydaje mi się, że powinno być trochę lepiej, a jak będzie, zobaczymy. Więc to by była pierwsza paczka, którą zamówiłem. Druga paczka, którą zamówiłem, kosztowała mnie 20 zł. I zamówiłem Wolverina tydzień temu na PlayStation 3, w tym tygodniu na PlayStation 2. No ze względu na to, co się... O, kurczę, no płyta lustereczko. Nie będzie widać, ale <laughs> pokażę brak prześwitów, super. No tendencja dosyć wzrostowa, nie jest mi to chyba potrzebne, znaczy możliwe, że przehandluję, zobaczę, ile to stoi. No i prawdopodobnie gra pójdzie do Żyda.
Nie Lombardy, a Lumpex, ten mój, nie powiem w jakim mieście. Udało mi się, tak jak wam pokazywałem, no wydaje mi się, że wierzycie, jak nie, no to wam wrzucam też zdjęcie z gabloty w Lumpeksie i to nawet leżało po tym, jak kończyłem, znaczy byłem w trakcie roboty, więc około 13 podjechałem, 4 godziny leżało na półce, ostało się. A no i co to jest, możecie zapytać. Jest to Game & Watch, czyli pierwsza konsola przenośna, jaka powstała. Od Nintendo na pewno, a czy w ogóle, nie jestem pewien, więc też nie chcę kłamać. Jest to seria konsol, które bardzo prostych konsol. Na początku od Nintendo, ona po pierwsze powstała w 1981 albo 80 roku, no i jakaś tam żonglerka była bardzo taka prowizoryczna, no i to jest, później powstało tych gier, te gry zaczęły awansować, rozwijać się. Początkowo był jeden ekran, później były dwa ekrany. W niektórych konsolach tutaj też te flagowe, jakby, że tak powiem, postaci się pojawiały. Początkowo były to jakieś randomowe osobistości albo też jakieś randomowe zwierzęta, a później już pojawiały się flagowe postacie, takie jak powiedzmy Mario czy na przykład ten Donkey Kong. No i właśnie trafiła mi się w Lumpeksie konsola, nie wiem, czy to jest komplet. Jest tu jakiś papierek od Nintendo. Dodam konsola z 83 roku, Donkey Kong 2. No i z tego, co patrzyłem na rynku, patrzyłem też, kupiłem specjalnie baterię LR44, jakby ktoś był zainteresowany. Nie wiem, za 3 zł zapłaciłem za dwie sztuki. No i te konsole są masakrycznie drogie. Ja wiedziałem, co to jest, wiedziałem, że nie zamierzam tego mieć <laughs> nigdy w kolekcji ze względu na cenę. No ale kurczę, jak zobaczyłem, ile to jest warte i za ile ja to mogę kupić, no to uznałem, że jednak będę miał to w kolekcji, bo golasy mniej więcej na Allegro czy jakimś OLX-ie, no to już od 500 zł wzwyż, a wersja z pudełkiem udało mi się znaleźć za około 1500 zł, z tego co kojarzę na eBayu, więc jak za 1/10 ceny, no to wydaje mi się, że fajne znalezisko, zwłaszcza, że tak jak mówię, no jest to ta flagowy bohater, a nie tam jakiś gniot. Następnie podróż na Mazury, wyprawa. Co prawda bardzo nieudana, jeżeli chodzi o Lombardy, bo można <laughs> powiedzieć, że do ostatniego dnia nic tam nie było. Zawsze od początku zatrzymałem się w Łomży, odwiedziłem ten Lombard oraz ten Lombard. A w jednym z nich znalazłem Shauna White'a. Oczywiście leżał tak, tutaj, znaczy chyba on była pierwsza gra od góry, nie miała niemieckiego znaczka, no ale tu się okazało, że Holender, trudno. Kupiłem, chciałem tą grę. A Ze względu na to, że no zbieram te gry deskorolkowe, no jest to jedna z niewielu gier. W sumie chyba już jest to ostatnia gra, którą chciałem mieć na PlayStation 3. Jeszcze nie mam tych shredów i tam jakiejś innej Tony Hawk'a, no ale mi na tym nie zależy, więc był to ostatni element układanki. Powiedzmy, mogłem mieć albo z Cexa za 45, albo z Lombardu za 19, więc uznałem, biorę za 19. Następnie odwiedziłem Ełk, pierwszy Lombard był ten, tutaj też nic ciekawego, no poza tym Switchem, który jakby miał problemy z rozłączaniem, ale jeżeli Joy-Conów, jeżeli ktoś jest techniczny i tam był w zestawie dock, no to nie pytałem, nie chciało mi się to, nie obchodziło mnie to, więc za 450 zł za Switcha, fajna cena. Później był ten Lombard, dosyć specjalistyczny, jeżeli chodzi o gry, no jest tam dużo gier, naprawdę bardzo dużo, ale te ceny są bardzo rynkowe. No i też sobie nic nie wypatrzyłem, nic nie wziąłem. Następnie był ten Lombard, chyba nawet nie robiłem zdjęć, bo gier było tyle, były tu przeważnie gnioty. To był trzeci, czwarty był ten Lombard, również same gnioty, później był chyba piąty Lombard, też same gnioty, chyba nie robiłem nawet zdjęć, jeżeli robiłem wrzucę, jeżeli nie. No i szósty gier, szósty Lombard, troszkę gier, ceny średnie, ale też same gnioty, nic jeżeli handlujecie, nie zarobicie więcej niż 10 czy 15 zł, jeżeli chcecie zaczynać albo jakąś tam macie już kolekcję średnią, że tak powiem, no to nic ciekawego tam nie znajdziecie, więc też wam odradzam. Następnie odwiedziłem Augustów. Zacząłem od tego Lombardu. No i w tym Lombardzie udało mi się znaleźć nic. Było tam, może mam zdjęcie, to wam wrzucam, jakiś gniot. Też było tam kurczę tyle gier, więc też nie robiłem zdjęć. A zwłaszcza, że to okno było dosyć blisko kasy, więc też nie chciałem z siebie robić pajaca, że tak powiem. Niektórzy youtuberzy chodzą z tymi kamerami, tak przed ludźmi kurczę świecą. No ja bym nie chciał, żeby tak ktoś przede mną świecił, więc ja też sam staram się nie świecić. Później ostatnią rzeczą, ostatnia jakby, nie Lombard, ale Lumpex, który odwiedziłem, a jama, czy ubieramy, czy tam jakiś unikat inny, różnie się te lumpeksy nazywają. Trafiłem taki zestawik, nie wiem czy używany czy nie, albo jakiś zwrot, mam nadzieję, że nie zwrot, bo oglądam na YouTubie recenzję, no i tam jedna z partii potrafiła być felerna, no ale dobra, nieważne. Przetestuję to, czy sobie przetestuję. Gullit Hal Sensing Joystick Kit for Joy-Con są to kiedyś tam robiłem na nieudany zresztą naprawę Joy-Conów zdryfującego właśnie tego pada, tego analoga. A tutaj jest analog z efektem Halla, tam jest ten układ wygląda troszeczkę inaczej, one są podobno niezniszczalne, niedryfujące, znaczy zniszczalne są, ale są niedryfujące. Cena początkowa 150 zł, minus 80%. Zapłaciłem za to 3 dychy. Tutaj jakieś w środku jeszcze zostały jakieś tam Wkrętak, coś do podważenia, śrubki, no i penseta, więc fajnie, trzy dychy, wydaje mi się, że spoko. No i ostatni lombard, który odwiedziłem, ten lombard. Bardzo miłe wspomnienia z nim mam, ponieważ w tym odcinku, który już jakiś czas temu wrzuciłem na YouTubie, udało mi się tam znaleźć Silent Hilla za 60 zł, co uważam, że jest rewelacyjną ceną, zwłaszcza że to lata około po 140 zł. No i było tam sporo fajnych rzeczy, niektóre były wycenione śmiesznie, niektóre normalnie. Jest też tam taki segregator, część gier leżał jakby tak jak tutaj, na szybko wam wrzucam, zaraz o tym porozmawiamy, co tam było, część gier leżało, oni mają w teczce jakby te gry, pudełka mają gdzieś skitrane, a mają taki jakby segregator, w którym jest jakby sam manual i okładka, no i tam sobie możesz przeglądać, żeby nie zajmowało gdzieś tam dużo miejsca na półce. No i w tych grach znalazłem konkretnego kosiora, wcześniej właśnie tam był też Silent Hill, teraz było co innego. Było też Wii U z dwoma padami tymi z edycji Mario i Luigi. Niestety pan nie chciał sprzedać osobno, mimo że byłem skłonny tam, nie wiem, ze stówkę zapłacić, bo zależało mi na tym padzie. Chciałem go mieć w kolekcji, no ale mi się nie udało. Pad był boxset, tam było kilka gier, ale 990 zł, nie wiem, czy to jest dobra cena, może tam 900 by puścił. Nieważne, no nie zdecydowałem się, no ale tutaj, jak widzieliście, to zdjęcie gry na Xboxa od 10 do 20 zł, więc mi się lampka zaświeciła od razu, ceks, aplikacja, szybko przeskrolowałem sobie powiedzmy gry, o których nie miałem pojęcia, że są w cenie. No i później jakby założyłem, że każda z nich będzie po 20 zł, bo wybrałem tylko te flagowe modele. Nie flagowe, tylko te jakby sensowne modele, gry, na których można było zarobić. No i nastawiłem się na to, że te ceny będą wysokie, zwłaszcza że pan powiedział, ja zapytałem, dobra, ile robimy, jeszcze nie pokazałem, co jest, on powiedział, muszę zobaczyć, co tu jest, muszę wycenić. No i powiedział mi, kurczę, 11 zł za sztukę, a ja sobie założyłem, że one kosztują 20, no i starałem się brać tak, że w ceksie minimum 30 zł za gotówce za grę, tak, żeby po prostu mieć pewny zysk, pewną dychę, tak, czyli oddaję dwie gry, jedną mam za darmo. Chociaż wiedziałem, że za darmo to ja będę miał dużo więcej niż jedną grę. Więc zaczynając od początku, Tony Hawk, niestety no, na Xboxa gier nie zbieram, mimo że kurczę, tu jest fajnych tytułów parę, które chciałbym zostawić, ale nie zostawię. Więc dobra, zaczynajmy od tego. A tutaj wam może pokażę, za ile już mi się udało sprzedać. Tony Hawk. Trzy dyszki mniej więcej, myślę, że jest warto spokojnie. Później dwie części Left 4 Dead. W fajnym stanie, bardzo fajnym stanie. Ta jedna jak nówka. Dwie części już sprzedałem sobie za 70 zł.
Następnie coś, co kurczę strasznie jest drogie, jeżeli chodzi o cenę. Widziałem na koło stówki nawet ludzie to sprzedają. No i tak, to co kupiłem to jest Castlevania Lord of Shadow, pewnie każdy wie, o co tutaj chodzi, więc też nie będę się rozwodził. Tutaj też dodam, że w zestawie jako bonus Assassin's Creed Brotherhood było w środku, więc nic nie mówiłem, nic nie pytałem, wziąłem. Jeszcze tutaj w tym Tony Hawk'u jest też, albo w Skate'cie jest Tony Hawk Project 8 sama płytka, więc też fajnie. Castlevania myślę, że 8 dych spokojnie. Tutaj jeżeli chodzi o Tomb Raider, już to sprzedałem za 35 zł. Właśnie zaraz idę nadać. Fajnie. Tutaj Street Fighter. Niestety płyta w idealnym stanie. Bez manuala. Też myślę, że 4 dychy spokojnie. Tam jeszcze w tych grach było kilka gier, które chciałem wziąć. Tam był Skate 3, za którego Cex płaci 45 zł i Left 4 Dead chyba Files to się nazywa, też kurczę za 4 dychy za to Cex płaci. Jakieś tam Just Dance 4, za które było też chyba ze 3 dychy. No ale niestety płyty były w słabym stanie, były porysowane, więc uznałem, że mam to w dupie i tego nie biorę. Kolejna gra Binary Domain, jakaś strzelanka, która też jakiś czas temu wpadła na PlayStation 3. Kolejna gra Dirt 3 Complete Edition, 40 zł, myślę, że jest warte. Nie ostatnia część, bo jeszcze chyba wychodziły inne części. No i tutaj jest gra Skate 3. O, jest Tony Hawk, o którym wam mówiłem. Pod spodem oczywiście Skate. Już to sprzedałem za 35 zeta. No i dwie jakby najdroższe gry, które niestety idą na sprzedaż. Pierwsza z nich, kurczę, pudełko tutaj mi pękło, trudno. A pierwsza z nich, nie wiem co to jest, Infinite Undiscovery. Z tyłu wygląda jak Herosy, kurczę trochę, nie mam pojęcia, ale sprawdziłem ceny, bardzo droga gra. Wystawiłem na OLX-ie, na Vinted za stówkę. To wystawiłem za dwie stówki, też niektórzy widziałem po 250, <laughs> to wystawiali. Ja nie jestem skąpy, mówię, dajcie dwie stówy, za to dajcie stówę. Ktoś jakby wysłał mi ofertę na 250 zł za obydwa tytuły, więc długo się nie zastanawiałem, zaakceptowałem i niebawem idę nadać. No i ostatnia gra, którą kupiłem do kolekcji, była za 79 zł. Położyłem wszystkie gry na stół, którymi byłem zainteresowany. Powiedziałem do kolesia, słuchaj, to mnie by jeszcze interesowało, wykładam 6 dych. On mówi, zabieraj. Gra normalnie warta koło stówki, więc myślę, że fajnie, bardzo fajnie.
Za całość chyba 185 zł wyszło, bo jakby piła była za 15 z tego klasera, to było za 6 dych, a reszta gier było po 11 zł. Więc jakby za ten Lombard zapłaciłem 185, a realna wartość tych gier wynosi tyle. Albo realna wartość, albo za tyle, ile sprzedałem. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Jeżeli tak, like, jeżeli nie, unlike. O, ja jestem zarobiony, muszę kurczę iść to wysłać, no muszę się umyć, bo jest parówa, lampek, skurwysyn, 33 stopnie dzisiaj były, ja cały płynę, więc tyle z mojej strony. Trzymajcie się i do następnego.